Mogę oceniać z punktu kibica, że tak powiem, czyli wielkie ambicje, wielkie krzyki, że z grupy wychodzimy na luzie, no niestety pierwszy mecz nas trochę zweryfikował. Zastanawiające jest tylko to, że Słowacy, którzy w polskiej w lidze u siebie zarabiają najwyższe wypłaty 4-5 tysięcy euro, ogrywają naszych reprezentantów, którzy zarabiają po 200 tysięcy miesięcznie, więc się pytam, czy powinni piłkarze tyle zarabiać, czy nie powinni zarabiać mniej, bo to, że zarabiają w zagranicznych klubach dobrze, to jest inna sprawa, ale skoro w polskiej lidze piłkarz zarabia 200 tysięcy, no to chyba jakaś pomyłka jest.
Masz za sobą wiele odbytych walk amatorskich i tych zawodowych. Było wiele zwycięstw, były też porażki, ale nigdy nie było mowy o nokaucie.
Znaczy, ja bym nie nazwał tak, że Polska przegrała przez nokaut. No, nie ukrywajmy, że Słowacy też są dobrymi zawodnikami, grają też w bardzo dobrych klubach. Może nie mają takich topowych zawodników, jak mamy my w postaci Roberta Lewandowskiego czy Zielińskiego. No jednak wygrali z nami mecz. Nie, no niestety nie zawsze nazwiska grają, tak samo jak nie zawsze nazwiska boksują, tak. Znaczy, no ja jestem sportowcem, także zawsze tam, gdzie będą grali Polacy, czy to będzie koszykówka, piłka nożna, czy piłka ręczna, zawsze będzie serce pykało trochę mocniej. I tak samo było teraz. No cieszę się, że udało się wywalczyć remis. Co będzie dalej, zobaczymy. Teraz jest tylko pytanie, czy Hiszpanie byli na tyle słabi, czy Polacy na tyle dobrze zagrali, tak? Myślę, że my ze Szwecją wszystko pokaże i zweryfikuje, no i albo będziemy się cieszyli z awansu, albo będziemy się cieszyli, albo nie będziemy się cieszyli, tylko znowu będzie porażka i znowu mecz o honor i tyle. Nie bawię się w typowanie. No, chciałbym, żeby Polacy wygrali, a jakim wynikiem to już jest obojętne. No. Lepiej brzydko wygrać niż ładnie przegrać. No, ja też przegrałem na Mistrzostwach Europy niesłusznie po ładnej walce, to wolałbym ją brzydko wygrać i mieć medal Mistrzostw Europy. Zawsze jestem kibicem polskiej drużyny, jestem Polakiem i zawsze mówię, będzie serce pykało bardziej za Polakami, obojętnie z kim by nie grali i jaka by to nie była dyscyplina, to zawsze jestem za Polską. Uwielbiam oglądać lekkoatletykę. Piłkę nie zawsze, niekoniecznie mam na to chęci, ale lekkoatletykę bardzo często, piłkę ręczną, siatkówkę zawsze.